Witajcie ponownie w trzecim odcinku Sekretów Życia pod tytułem Kwantowa Świadomość, gdzie zagłębiamy się w tajemnice kwantowej świadomości. Dziś opowiem o wibracjach i energii oraz ich wpływie na ludzką świadomość. Przyjrzę się też, jak nasz mikrokosmos, czyli wnętrze naszych ciał, jest nierozerwalnie związane z mikrokosmosem wszechświata. Pytanie, czym jest wibracja? Wibracja to nie tylko drgania widoczne gołym okiem, ale także subtelne energie, które przenikają wszystko wokół nas. Każda cząsteczka wibruje, a jej częstotliwość ma znaczący wpływ na otaczającą przestrzeń. W tym świecie kwantowym wszystko jest energią, a poziom wibracji, na którym się znajdujemy, kształtuje naszą rzeczywistość. Teraz jest takie pytanie, jak wibracja wpływa na nasze życie? Różne poziomy wibracji mogą wywoływać u nas odmienne stany emocjonalne i zdrowotne. Wysokie częstotliwości, takie jak miłość, wdzięczność czy radość, zwiększają naszą świadomość i poprawiają zdrowie. Niskie wibracje związane ze strachem czy gniewem mogą zablokować przepływ energii i prowadzić do stresu oraz problemów zdrowotnych. Kiedy mówimy o kwantowej świadomości, nie sposób pominąć pojęcia pola kwantowego. Pole to przenika wszystko, co istnieje, łącząc nas z otaczającym światem i sprawiając, że nie jesteśmy odrębnymi jednostkami, ale częścią wielkiej całości. Nasze ciało składa się z niezliczonych atomów i cząsteczek, które emitują i odbierają energię. Te energie wpływają na nasze myśli, emocje i zdrowie. Poprzez praktyki takie jak medytacja możemy synchronizować nasze wewnętrzne wibracje z energią wszechświata, co może wspierać rozwój duchowy i pomagać w leczeniu różnych schorzeń.
Wszechświat i nasza świadomość są nierozerwalnie ze sobą związane. Zgodnie z ideą holizmu, każdy element wszechświata zawiera w sobie jego całość. Oznacza to, że poprzez rozwijanie własnej świadomości wpływamy na energię i harmonię całego kosmosu. Naukowcy, analizując zjawisko splątania kwantowego, odkryli, że cząstki mogą pozostać ze sobą połączone, nawet na ogromne odległości. To odkrycie sugeruje, że istnieje niewidzialna sieć, która łączy wszystko we wszechświecie. Nasze myśli i emocje mają wpływ na tę sieć. Są jak fale, które rezonują w przestrzeni, oddziałując na innych i wpływając na rzeczywistość. Kwantowa świadomość polega na świadomym zarządzaniu swoją energią i dostrajaniu się do harmonii wszechświata. Oto kilka technik przedstawię, które mogą pomóc w rozwoju kwantowej świadomości. Pierwsza to będzie medytacja. Codzienna medytacja pozwala wyciszyć umysł i wzmocnić połączenie z polem kwantowym. Dlatego też zapraszam codziennie o godzinie dwudziestej na medytację do mnie. Drugie jest to wdzięczność. Utrzymywanie wysokiej wibracji poprzez praktykę wdzięczności harmonizuje energię i zwiększa poczucie szczęścia. Trzecia to jest praca z intencjami. Wyraźne określenie intencji i kierowanie myśli w stronę pozytywnych działań może prowadzić do kwantowych zmian w rzeczywistości. Czwarty to jest zdrowy styl życia. Czysta dieta, ruch, sen i pozytywne nastawienie do życia mają wpływ na poziom naszych wibracji i świadomości. Praktycy kwantowej świadomości często zauważają zmiany w swoim otoczeniu. Poprawia się ich stan zdrowia, wzrasta odporność na stres, a relacje stają się bardziej harmonijne. Niektóre osoby opowiadają o synchroniach, które pojawiają się w ich życiu, jakby wszechświat współpracował z ich intencjami.
Na zakończenie tego odcinka przypominam, że kwantowa świadomość to ciągła podróż. Każdy dzień to okazja, by rozwijać swoje wewnętrzne wibracje, wpływając na siebie i otaczający nas świat. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka Sekretów Życia o kwantowej świadomości. Mam nadzieję, że przybliżyłam Państwu y, różne sprawy na temat właśnie tej kwantowej świadomości. I jeśli podobało się Państwu to, co usłyszeli i chcieliby więcej, to bardzo proszę o polubienie i zasubskrybowanie naszej telewizji Iskra Życia T V. I bardzo proszę o komentarze. Może macie jakieś sugestie, co byście chcieli jeszcze usłyszeć, to wtedy bardzo chętnie się przygotuję i Państwu przedstawię. A na dzisiaj bardzo dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejny odcinek Sekretów Życia, już zresztą ostatni, chyba że jakieś będą propozycje. Za dwa dni. Mówiła Ewelina Ebenberger. Dziękuję i do usłyszenia.